Porzeczki z nadrzeczki.
Wow, wow, przelatuje, przelatuje. Już przeleciał, już leci czerwone.
Popatrz, a wiesz, co jest najlepsze?
Patrz, patrz.
O rany. Wiesz, co jest najlepsze? Że tam można całe jabłko wrzucić.
Tak?
Tak, i nie trzeba nic kroić.
Super.
I się zrobi.
Super.
A dodatkowo jeszcze możemy zrobić lody, bo zamroziłam maliny.
Super.
I do tego jest taka specjalna przystawka do robienia lodów.
Fajne. No, dobre te Kuvingsy są. Pestki.
Pestki wyjmujemy. Pamiętajcie, zasada jest taka, że wszystko, co zaszkodziłoby naszym zębom, zaszkodzi tej spirali, która w środku trze. W związku z tym mogą iść ogryzki od jabłek, gruszek i tak dalej, ogonki, skórki, co tam chcecie. Natomiast twarde pestki, takie jak w brzoskwiniach, morelach czy czereśniach, trzeba wyjmować. Patrz, a co się stanie? Widzisz? Jak się otwiera, to się wyłącza. I można tam wrzucić całe owoce.
No.
Ciach. Ciach. Dzień dobry, cześć i czołem. Dziś odcinek troszkę inny niż wszystkie, ponieważ zostałam poproszona przez firmę Kuvings o przetestowanie i podzielenie się z Wami opinią na temat ich wyciskarki wolnoobrotowej do soków. Nie ukrywam, że ucieszyłam się bardzo, ponieważ miałam na oku tę wyciskarkę od dłuższego czasu. My przerobiliśmy w ciągu ostatnich kilku lat dwie inne wyciskarki i obie poległy. W jednej wysiadł silnik, w drugiej zapchało się w ogóle wszystko na amen i ona tak bardzo przestała <laughs> działać, że nawet nie dało się jej otworzyć. Więc byłam ciekawa, czy rzeczywiście ta wyciskarka jest jakaś totalnie inna, lepsza, mocniejsza i tak dalej. 40 lat na rynku, bo tyle firma Kuvings funkcjonuje, cały czas produkując wszystko w jednej i tej samej fabryce w Korei Południowej. To jest coś takiego, co sprawia, że można stwierdzić, okej, na pewno oni wiedzą, o co chodzi. Zresztą te wszystkie zachwyty no nie wzięłyby się po prostu tak z sufitu, więc na pewno ta wyciskarka musi być dobra. Ale czy faktycznie aż taka dobra? Właśnie to postanowiłam sprawdzić. I muszę powiedzieć, że jestem ogromnie zaskoczona pozytywnie, ponieważ faktycznie, jeżeli miało się do czynienia z innymi tego rodzaju sprzętami, to widać ogromną różnicę w jakości wykonania, w twardości przede wszystkim. To nie jest taki lichy, lichy plastik, czuć, że to jest po prostu solidne narzędzie. Zresztą ten ślimak, który tam miażdży owoce, jest wykonany ze specjalnej żywicy. To wszystko, jak doczytałam później, są takie komponenty, które są wykorzystywane też, jakby materiały, które są wykorzystywane w różnych medycznych rzeczach, także one mogą mieć spokojnie kontakt z ludzkim ciałem i z jedzeniem i w żaden sposób nam nie zaszkodzą. Poza tym ogromny wlot. Ta wyciskarka cechuje się też tym, że ma duży dzban, do którego można wrzucić naraz wszystkie składniki, ale wszystkie, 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 włączyć i zapomnieć. Po prostu iść i zrobić sobie coś innego w tym samym czasie. Nie trzeba kroić na drobne kawałeczki, usuwać ogryzków i tak dalej, i tak dalej. To wszystko ona zmiażdży. Zasada naczelna jest taka, że należy myśleć o tej spirali, tym ślimaku, który wyciska, tak jak o naszych zębach. To znaczy to, na czym połamalibyśmy sobie zęby, raczej będzie szkodliwe dla wyciskarki, a to, na czym nie połamalibyśmy <laughs> sobie zębów, nie będzie. Czyli można zostawić cały ogryzek od gruszki, od jabłka i on w żaden sposób nam nie zaszkodzi, natomiast pestki z czereśni albo z brzoskwiń lepiej już usuwać, ponieważ one mogą stanowić jakąś tam zbyt dużą przeszkodę dla tej maszyny. Jest bardzo prosta w obsłudze. Właściwie nawet nie czytając instrukcji można ją poskładać, bo to jest wszystko intuicyjne. Zresztą te elementy są takie, że po prostu <laughs> trzeba to dobrze złożyć, żeby dopasowało się, kliknęło. Zresztą bardzo fajne też jest to, że ona nie będzie działać, jeżeli nie złożymy jej dobrze. W związku z tym musi być wszystko ok złożone. Jest niesamowicie cicha. Pracuje rzeczywiście wolno i widać, że to są po prostu powoli miażdżone te wszystkie owoce. I ma bardzo cicho pracujący silnik, który ma też bardzo dużą moc. Ja, mając porównanie do tych wyciskarek, które miałam wcześniej, widzę, że bardzo wydajnie ona działa, to znaczy po zrobieniu soku zostaje taka naprawdę bardzo, bardzo, bardzo już sucha ta pulpa owocowa. W związku z tym nie marnujemy bardzo dużo produktów. Przy okazji możemy też je wykorzystać, bo na przykład jest masa przepisów na ciasta, niektórzy ludzie robią dżemy z tej pulpy owocowej, niektórzy po prostu w jakiś tam sposób sobie je wykorzystują. Ja osobiście staram się zachować jak najwięcej tego błonnika w czystej postaci, w związku z tym ja postanowiłam wykorzystać pulpę, robiąc z niej takie małe, cieniutkie. Pokażę Wam, bo jeszcze mam. <laughs> Zrobiłam Takie po prostu suszone przekąseczki. W tej wyciskarce można też robić mleka roślinne, co zamierzam na pewno wypróbować, ponieważ nie piję mleka takiego zwierzęcego. No i sorbety, mając dodatkową nakładkę. I powiem Wam, że na tą nakładkę sorbetową to po prostu byłam super napalona i nie zawiodła moich oczekiwań.
O rany, Julek. Wspaniałe.
Zrobiliśmy wspaniałe lody z mrożonych malin. Przepyszne, przepyszne. Mój mąż po spróbowaniu powiedział, no to już trochę nie ma po co chodzić gdzieś na lody, <laughs> bo rzeczywiście są one fantastyczne i nie jest to to samo, co zamrozić i zmielić owoce. Jednak to, że one są tak dokładnie przetarte, sprawia, że mają taką wspaniałą teksturę i konsystencję. Na pewno będziemy wykorzystywali tę funkcjonalność jeszcze wielokrotnie w ciągu najbliższego sezonu. Soki wyciskane mają tę zaletę, że można po prostu wrzucić bardzo dużo różnych warzyw i owoców. Nie wiem jak wy, ale ja raczej nie zjadłabym naraz jabłek, brzoskwini, marchewki, jarmużu, sałaty, ogórka, porzeczek, malin i tak dalej. Natomiast w formie soku mogę to wszystko spokojnie przyswoić i jest to niezwykle przyjemne. Czy polecam? Tak, bardzo polecam, jeżeli wyciskacie często soki, jeżeli to jest coś, co lubicie, jeżeli zależy Wam na czasie. Kuvings na wszystkie swoje sprzęty daje 10-letnią gwarancję, co moim zdaniem świadczy o tym, że po prostu są pewni, że te sprzęty będą działały. Jeżeli jesteście zainteresowani takim sprzętem, to odsyłam Was do linku, który zostawię w opisie tego filmu. Jest to link afiliacyjny, który daje Wam różne zniżki i bonusy, gdybyście zdecydowali się na zakupy na stronie firmy Kuvings. Bardzo dziękuję Kuvings za wysłanie mi tego sprzętu. Jestem ogromnie zadowolona. A Wy dajcie znać, czy wyciskacie w ogóle soki, czy lubicie soki wyciskane, czy macie jakieś doświadczenia i przede wszystkim, czy macie jakieś super zero waste przepisy na soki i na to, co można zrobić z pulpy owocowej, która zostaje po sokach. Ściskam Was wszystkich serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.